Witam Was bardzo serdecznie w 15. odcinku Opowieści z kanciastego świata. W zasadzie raz już kręciłem ten odcinek, ale niestety byłem tak mocno z niego niezadowolony, że doszedłem do wniosku, że dobrze zrobię, jeśli nakręcę go jeszcze raz. Jak widzicie zapewne po długości filmu, no nie trwa on zbyt dużo czasu. Spowodowane jest to tym, iż wiadomo, jaka jest pogoda, bardzo gorąco i zdarzają się gwałtowne burze, które, jeżeli ktoś wie albo nie wie, no to już wiecie, ja posiadam Wi-Fi, tak więc jeżeli gdzieś po drodze prądu nie ma, albo coś się z antenką porobi, no to internetu siłą rzeczy, prawda, internet jest niedostępny. No i w związku z tym właśnie mam zaległości dość spore z wydawaniem nowych filmików. Też i trochę inne sprawy na to wpłynęły. Na przykład Umysłu Freemana do tej pory nie wrzuciłem, chociaż powinienem to zrobić z soboty na niedzielę, a mamy już poniedziałek. No ale dobra, trudno się mówi. Dlatego właśnie ten odcinek będzie bardzo krótki. W ogóle miało go generalnie już nie być. Ojejku, co się porobiło. Miało go generalnie już w ogóle nie być, ale doszedłem do wniosku, że dobra, coś krótkiego, takiego informacyjnego, może nawet bardziej zrobię, żebym mógł wrzucić w ciągu dnia, bo inaczej to wszystkie inne długie filmy wrzucam w nocy, bo to dość długo trwa, zuploadowanie 1 gigabajta. W każdym razie, no, zajmiemy się tam dokończeniem tej misternej konstrukcji, która ma mi wytwarzać cobblestone'a, który później mógłby być używany w recyclerze do tworzenia kropów, krapów, nieważne jak to się nazywa. Jezu, jak to buczy. A siomi stąd. Kropów, krapów, nieważne. W każdym razie, dzięki temu będę mógł później ich używać w Mass Fabricatorze do wytwarzania UU-Mater. Będę potrzebował za to jeden bardzo ciekawy item, który nazywa się... Haha, czy ja to pamiętam? Coś z repeaterem, ale nie mam pojęcia dokładnie co, ale zaraz znajdę. Który sobie wykonamy. Timer, sequencer.
Endgate, to nie to. Buffer, o jest, repeater. Aha. Stone cathode razy 2. Stone anode i jakieś dziwne stone wire, tak? Chyba tego mam sporo, z tego co pamiętam. Potem jeszcze sprawdzimy sobie faktyczną wydajność wiatraków, bo zrobiłem w tym odcinku, który wam nie pokazuję, bo to już jak mówiłem, raz nagrywałem Eum Raider. Reader w zasadzie, nieważne, ten angielski, Boże, do kitu mi wychodzi. Co ja chciałem w ogóle? No tak, stone anode tylko jedna jest. Łomatka, ale tu w ogóle miejsca nie ma. O i Creepera spotkaliśmy, bo poszliśmy w ogóle do tej, tak jak obiecałem. No, jeszcze raz do niej pójdziemy. No, jak to się zwie? Jaskini. Oczywiście. Buildcraft mi na razie niepotrzebny. No dobra. To mi będzie potrzebne. Redstone mi będzie potrzebny. Redstone mi będzie potrzebny i chyba tyle. No dobra. Repeater, tak. Stone cathode razy 2, czyli stone wafer i. A! No, coś takiego. Co tam dalej było? A, no i jeszcze a propos tego, że to jest trochę informacyjne, to w następnym tygodniu zamierzam sobie zrobić wakacyjną pierwszą przerwę, tym bardziej, że będę musiał składać papiery na studia, więc trochę będę miał zajęcia wszelkiej maści i dlatego sobie zrobię przerwę. Sobie zrobię przerwę. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. To mogę przecież założyć. No i więcej miejsca od razu. I dlatego będzie przerwa, żebyście się nagle nie przestraszyli, że mnie nie ma. Ha, i nie będzie odcinków. Muszę sobie odpocząć trochę. I też porobić inne rzeczy, które właśnie dzisiaj zamierzam rozpocząć ich tworzenie. Kurczę, nie, dobrze, odpowiednia ilość. Ha, repeater. Elegancko. Dobrze, to jak tu już jesteśmy, to przejdziemy się do tej jaskini, co to ją z wami zwiedziłem, ale mi się nie podobało. Tym bardziej, że okazało się, że to jest strasznie mała jaskinia, więc nic szczególnego, nic odkrywczego, nic wspaniałego. No właśnie.
Tak. A i znowu buczy. Ekstra. Hopa. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. O, lecimy. O Jezu. I w sufit jak zwykle. Biegniemy, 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 biegniemy. Ostro. Tak, czyli jeszcze jakieś tutoriale. No tak, będą cały czas kręcone. Forestry trzeba skończyć. Potem pewnie właśnie w związku z tym będzie ogólnie przerwa. No muszę sobie odpocząć już trochę. I też, tak jak mówię, będę zajęty innymi sprawami. Również. No to jest ta właśnie jaskinia, którą sobie zwiedziliśmy, a w zasadzie to ja sobie teraz sam z wami zwiedzę po raz drugi. No tak wyszło. No nie podobał mi się ten odcinek strasznie. Poza tym muszę go skrócić, bo doszedłem do wniosku, że no jeżeli tutaj znowu będę w nocy wrzucał, to znowu zaburzy mi się cykl wydawniczy i będzie lipa, ostra lipa. Prawda? Dlatego muszę trochę to przyspieszyć, a żeby w ciągu dnia wrzucić, no to musi to być film nie za długi. Nie za długi. O, słyszę zombie gdzieś blisko. Ekstra. A, i chlub do lawy i by było śmiesznie. No dobra. Wracamy. Wracamy, zainstalujemy fabrykę cobblestone'a i to będzie koniec. A, jeszcze mieliśmy sprawdzić te wiatraki, jak tam chodzą sobie. Dobra, to sprawdzimy. Nie ma problemu żadnego. Powinienem się, mam nadzieję, w 15 minutach zmieścić. Muszę się zmieścić w 15 minutach, bo inaczej to filmik będzie za duży i go nie wrzucę tak szybko, jakbym chciał. Tym bardziej, że internetu nie będzie po południu. Bo będę kombinował z panem administratorem, który by chciał, żebym ja też był administratorem. Więc trzeba by też i inne zajęcia mieć. No póki co nagrywam, więc się nie martwcie. Na razie jeszcze będą nowe odcinki. Po prostu całego czasu nie mogę poświęcać na Minecrafta, tutoriale i tak dalej. Wolnego. Dobra. No tam jeszcze let's play z Half-Life'a to nie robi problemu, bo to cóż, ja siadam, nagrywam i już. Natomiast w Minecrafcie jest taki problem, że trzeba by trochę poświęcić między odcinkami, żeby zbudować ten zamek w końcu, a to jest kilka, no może nie kilka, ze 2 godziny roboty. Tak więc to nie jest tak różowo w Minecrafcie. W Minecrafcie, żeby zrobić let's play, to trzeba mieć najpierw co pokazać. I to jest trudne bardzo. I nadal mam z tym problemy. Ale jak zrobię zamek, to znowu będę mógł was po nim oprowadzić, więc zawsze coś, jakiś nowy materiał. Niektórzy się w let's playach, tak jak na przykład Dire Wolf, skupiają bardziej na tutorialach, bo on tam robi jakieś instalacje i tak dalej.
Dlatego właśnie się zastanawiam, jaki jest sens gadać do mikrofonu. A, te rozmowy o życiu i śmierci. Może lepiej się nad tym nie zastanawiać zbyt wiele. Czyli EU Raider będzie mi potrzebny. Raider, gdzie to jest? Tutaj było. Jest, dobra. I coś potrzebowałem jeszcze. Czy nie? Czy już wszystko? Wodę. Wodę mam na miejscu, nie ma problemu. To mogę tutaj odłożyć. Aha, trochę glass. Okej. No dobra, naładowało się. Mam na sobie już? Mam. Lecim. Lecim, lecim. Wykorzystamy oczywiście blok breakera, który poznaliśmy przy tworzeniu przy wytwarzaniu flintu. Wytwarzaniu, no źle powiedziane raczej, wyłuskiwaniu z gravelu. Dobra, to może od razu ku pamięci, bo zapomnę jak zwykle. Sprawdzimy, tylko że pewnie nie będzie. W każdym razie, no musicie mu wierzyć na słowo, bo nie będę znowu niszczył MFE, żeby przebywał prąd, bo gdy już są wszystkie kondensatory w obwodzie pełne, no to niestety prąd nie płynie, więc nie da się sprawdzić na kablu. Tak? Nie da, 0 EU. No to nieprawda. Kurczę, tylko że chyba będę musiał jednak to zrobić, żeby wam zaprezentować, jaka jest produkcja. Życie, życie. No dobra, nie ma problemu. No dobra, no cóż. Hop. I pach. Ciach, ciach i hopa. I teraz trzeba wyjście ustawić. Dobra. I teraz mam nadzieję, że prąd zacznie płynąć. A jak prąd zacznie płynąć, to będziemy mogli sprawdzić, ile produkują wiatraki. W każdym razie to całkiem sympatyczna liczba EU na tick. Dobra. EU Raider. 1, o, 2,6, 2,53. Zaraz zobaczymy, jaka siła wiatru. Prawie maksymalna. No, czy tak jak mówiłem, gdzieś koło 3 EU na tick można wyciągnąć spokojnie na pewno. Na pewno spokojnie można wyciągnąć 3 EU na tick z jednego. Straty są, już wam mówię, niecałe EU na tick. Strata jest. Niecałe EU na tick. Na takim całym, na takiej jednej gałęzi, czyli strata na kablach to jest w przypadku 4 gałęzi 4 EU na tick. A jak widać, tutaj możemy wyprodukować, no powiedzmy, że uśrednijmy, że zazwyczaj jest 2 EU na tick. No to razy 4 to jest 8 i razy 4 to jest 32, tracimy 4, czyli 28. Przeciętna produkcja tej tej, no, elektrowni to jest 28 EU na tick. No dobra, natomiast tutaj przejdźmy do tego koromysła, jak to nazywam. Bo my to zrobimy w ten sposób. Nie mam pochodni redstone'owej, ale zaraz będę miał. Dobrze, że wziąłem redstone. Bo to zrobimy na zasadzie zaprzeczenia. Tutaj postawimy tak. Woda jest zablokowana. Teraz tutaj walniemy ten repeater i go jakoś tam ustawimy. Ciach, ciach, ciach. Jak testowałem na tamtym świecie w swoim testowym, to mniej więcej tyle wystarczało. Dobra, przełączmy dźwignię, niech ten... Nie no, bez przesady, panowie, panowie. Ej, dlaczego to tak szybko? I dlaczego woda nie płynie? Ej, ja się tak nie bawię. No i co jest? Panie, pan mnie denerwujesz. Powinno się podnieść i się trzymać w górze. Ej, Boże, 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 Minecraft, cholero ty jedna. Co ty ode mnie chcesz znowu? Tak to mam zrobić? No i dlaczego to gówno się nie podnosi? Nienawidzę cię, piston. Głupi jesteś. No dobra, no to jeżeli nie w ten sposób, to możemy zrobić w inny sposób. Hopa, zbieraj się. Jakie to jest uparte bydle, za przeproszeniem, no. No dobra, czyli to tak. Tutaj zrobić tak. I chyba 700 wystarczało. No dobra, trudno, może nie będzie lagów. Epickie. Nie no, szajse. Kurwa mać, za przeproszeniem. To ja to muszę to chyba jeszcze przemyśleć. Kratkę dalej. No w zasadzie to chyba tak.
Nie tak, no kurde, przecież to... A jakbym tam postawił? Kurczę, dobra, bo się zacząłem zastanawiać i nic nie mówię. W zasadzie to mógłbym zrobić w ten sposób, żeby tutaj było, tylko że z jakichś przyczyn to też nie chciało działać. Ha. Tutaj wylać ten... To stąd zabrać. Nie, potop. Dobra, tutaj wylać później tą. Tam postawić to, co wcześniej zabrałem. Gdzie to w ogóle jest? Tutaj jest. Nie tu, do jasnej pogody. A, patologia świata przedstawionego w Minecrafcie. Kurczę, już pewnie jest 15 minut. A, wstawaj. No dobra, czyli to przesunąć do przodu, tutaj wylać lawę i jednak zrobić zaprzeczenie. I spróbować tutaj jednak sieknąć tego repeatera. Albo w zasadzie to nie tutaj, tylko tu się bardziej w tej chwili przyda. Ciach, ciach. Ej, no. A to ciekawe. Lol. Albo z góry na dół. Dobra, tak jak zrobiłem w Powercrafcie kiedyś. Bo tutaj widzę, że tego chyba tutaj za bardzo nie zauważycie, ale zdaje mi się, że Block Breaker <laughs> niszczy tłok pistona. Nawet chyba nie zdaje mi się, tylko tak naprawdę jest. Dobra, więc nieważne. To jest bardzo krótki odcinek, który w zasadzie miał być odcinkiem, prawda, dość... No, jak to się nazywa? Informacyjnym. Tak więc no póki co w tym tygodniu jeszcze będę wydawał filmiki, tylko że to może być różnie, bo pogoda jest różna i w ogóle inne sytuacje mogą wypaść. Nie dam sobie głowy ani ręki, ani paznokci nawet obciąć za to, że wszystko będzie tak jak było w poprzednich tygodniach.
Natomiast w następnym niestety będzie przerwa, bo no tak jak mówię, wszystkie sprawy związane ze studiami trzeba będzie pozałatwiać. Nie wiem, ile potrwa, do połowy lipca, no i potem znowu wrócę. Najwyżej w sierpniu sobie znowu zrobię krótką przerwę i tak dalej. No, poza tym odpocznijcie trochę ode mnie, bo na pewno też wam się już powoli nudzę, bo taka jest prawda, że no nawet jaki by nie był let's play i tak dalej, to po pewnym czasie się nudzi, no i to trzeba jednak przyznać, że ciągle słuchać tego samego człowieka, który w zasadzie powtarza ciągle podobne rzeczy, no bo to jednak jest naszą kwintesencją, prawda, naszej osobowości, że jakieś tam mamy swoje powiedzenia, mamy swoje słowa, określone zwroty i tak dalej, i to ciągle powtarzamy. Dużo się tak od razu nie zmienia, dlatego jak tak dłużej się słucha takiej osoby, no to po pewnym czasie niestety też jest to i to znudzenie, więc sądzę, że nawet może i na zdrowie wam wyjdzie to, że ode mnie odpoczniecie w następnym tygodniu. Jutro natomiast planuję, że powinno mi się udać, tak jakbym chciał, let's play jeszcze raz pokazać następny odcinek, czyli tak jak poniedziałki, we wtorki zawsze było. Może zacznę robić mur na przykład, o cały odcinek poświęcę na robienie muru, co by było dość nudne, ale nie mam pomysłu na nic lepszego. Ewentualnie, no może wy coś podrzucicie w komentarzach, jakiś pomysł, no. Tylko niezbyt taki, co by nie zajmował zbyt wielu godzin pomiędzy odcinkami. Takie coś, co mogłoby wam się spodobać, co byście chcieli, ale jednak nie jest znowu aż tak bardzo czasochłonne. Dobra, żegnam was, bo się rozgadałem i w końcu nie wiem, czy to wrzucę. Do zobaczenia.